Witamy w oczyszczalni ścieków w Schiltach.
Hallo und herzlich willkommen zum VEGA Talk Radar ist besser.
Serdecznie witamy w naszym VEGA talk zatytułowanym Radar jest lepszym ultradźwiękiem.
Prozesse und Umgebungseinflüsse wie Wind, Regen oder Hitze können den Messwert beeinflussen.
Parametry procesowe i środowiskowe, takie jak wiatr, deszcz lub ciepło, mogą wpływać na wartość pomiarową.
Heute schauen wir uns genauer an, welche Auswirkungen Sonneneinstrahlung auf das Messergebnis haben.
W tym celu zaprosiliśmy naszego eksperta od radarów, Jurgen.
Dazu haben wir unseren Radarexperten Jürgen eingeladen.
Cieszę się, że tu jesteś.
Schön, dass du heute wieder da bist. Natürlich, mach ich gerne.
Naturalnie, ja również.
Schauen wir uns das Ganze in der Praxis an.
Czy przyjrzymy się temu w praktyce?
Klasyczny pomiar poziomu przed korytem pomiarowym Venturiego, na podstawie którego czujniki określają natężenie przepływu.
Die Anwendung kenne ich. Eine klassische Höhenstandsmessung von Venturi kenne ich.
Tak jest, tutaj mamy dopływ do oczyszczalni ścieków.
Und dieses Rohr kennt ihr dafür den Durchlassverfahren. Genau, wir haben hier den Zulauf der Kläranlage.
Natężenie przepływu zmienia się w zakresie od dziesięciu litrów do trzydziestu litrów na sekundę.
Der Durchfluss schwankt zwischen zehn und dreißig Liter pro Moment.
Zobaczmy tutaj, jak wygląda to zastosowanie.
Und wir schauen uns das Welche Auswirkungen hat jetzt die Hitze auf das Ganze?
Jaki wpływ na ten cały proces ma upał?
Die Laufzeit der Schallwellen und dem Ultraschallsensor ist abhängig von der Temperatur.
W wyniku tego dokładność czujnika zmienia się przy różnych temperaturach. Żeby zasymulować ten efekt, weźmy nagrzewnicę i ogrzejmy powietrze przed przetwornikiem.
Dadurch ändert sich die Genauigkeit des Sensors sehr stark mit unterschiedlichen Temperaturen. Um das zu simulieren, speichern wir mal Föhn erwärmte Luft unter diesem Schalter.
W wyniku zmiany temperatury powietrza wartość pomiarowa ulega zmianie i powstaje większy błąd pomiaru.
Dadurch, dass sich die Temperatur in der Luft verändert, ändert sich der Messwert und es entsteht einen großen Messwert.
W przypadku sond radarowych mikrofale są niezależne od temperatury i dlatego nie dochodzi do błędu pomiarowego.
Bei Radarsensoren sind die Mikrowellen unabhängig von der Temperatur, deswegen haben wir keinen zusätzlichen Messfehler.
Tutaj widać bardzo silne wahania wartości pomiarowej. Przy nasłonecznieniu występuje wysoka temperatura przy przetworniku dźwięku.
Hier sieht man, dass der Messwert sehr stark schwankt. Bei Sonneneinstrahlung haben wir eine hohe Temperatur am Schallwandler, das falsch kompensiert.
Jest to przyczyną błędnej kompensacji i sprawia, że trzeba zamontować osłonę przeciwsłoneczną.
Dadurch muss ich den Sonnenschutz verwenden.
To oznacza, że przy sondach ultradźwiękowych konieczne są duże nakłady, żeby otrzymać odpowiednią dokładność.
Das heißt, ich habe großen Aufwand bei Ultraschallsensoren, um eine vernünftige Genauigkeit zu bekommen.
Wszystko jasne.
Alles klar.
Dziękuję Ci, Jurgen.
Vielen Dank, Jürgen.
Jeśli Państwo chcą wiedzieć, jak czujniki działają przy przyklejonym materiale i zalaniu, zachęcamy do obejrzenia kolejnego filmu.
Und wenn ihr wissen wollt, wie das Ganze bei Anhaftung und verhält, schaltet einfach wieder ein.